Trochę mi minął ten grudzień, nawet nie wiem kiedy. Zapraszam serdecznie na kolejną recenzję. Tym razem genialny serial, ja jestem nim absolutnie zachwycona. Wotum nieufności. Pierwsza ekranizacja książki Remigiusza Mroza. No sześć na pięć, dziękuję, proszę się rozejść. Nie no dobra, będę gadać, zapraszam, postaram się krótko, bo to wiadomo, przed świętami nikt nie ma czasu słuchać. Wotum nieufności łączy w sobie wiele gatunków. Mamy fikcję polityczną, mamy psychologię, mamy kryminał, wreszcie mamy wątki obyczajowe i to wszystko w zaledwie kilku odcinkach. I absolutnie każdy aspekt się ze sobą łączy, z czegoś wynika. Naprawdę fantastycznie zrobiony serial. Będę to powtarzać do znudzenia, ja jestem oczarowana. Zresztą oglądałam go w listopadzie i te pozytywne emocje jeszcze ze mnie nie opadły, jak tak teraz słucham tego, co sama mówię. Wielka polityka, gra pozorów, w mediach jedno, za zamkniętymi drzwiami drugie, trudne decyzje, wymuszenia, zastraszania, zabójstwa. W większości odcinków mamy jakiegoś trupa. W tle mamy dosyć skomplikowane relacje rodzinne, mamy główną bohaterkę robiącą karierę polityczną, mieszkającą z dala od swojego męża i córki, co skutkuje wizją rozwodu w, w toku kampanii wyborczej. Czas średnio odpowiedni na takie decyzje. Ale ostatecznie serial pokazał wartość rodziny, co mi się podobało. Daria okazała się przeciwieństwem swojego przeciwnika politycznego, który swojego małżeństwa stworzonego na pokaz, na Instagram, na karierę nie zdołał uratować. Najprawdopodobniej, bo wiem, że są kolejne części książki, ale ja jakby poruszam się wyłącznie w obrębie serialu. Fabuła nie jest nudna, nawet przez chwilę nie przyszło mi do głowy, żeby wyłączyć, zatrzymać, zrobić sobie przerwę. Wprost przeciwnie, ja pochłonęłam te wszystkie odcinki jednego popołudnia. To był wciągający serial. Chyba pierwszy raz tak miałam, że kończąc jeden odcinek od razu odpalałam drugi, bo byłam strasznie ciekawa, co się wydarzy. Chociaż przyznaję, że jakoś od początku wiedziałam, kto pociąga za skrzypce, za sznurki. Więc zapewne kierowała mną ciekawość, czy moje przypuszczenia się spełnią, spełniły. I jeszcze ta klasyka z finałem, że tu już niemal świętujemy zwycięstwo, opłakujemy porażkę, a tu bach, rano zupełna zmiana wyniku. Było, zdaje się, trochę takich sytuacji w Polsce już. Ta fabuła szła w zasadzie równo z widzem. Niby mogliśmy się czegoś domyślać, ale udawało się twórcom zaskoczyć.
W skrócie powiem, że cała fabuła zaczyna się od tego, że urzędujący prezydent z powodu swojej choroby ustępuje. No wiadomo, zgodnie z konstytucją władzę przejmuje marszałek Sejmu, zostają rozpisane przedterminowe wybory. W kampanii startują między innymi Daria i Patryk, między nimi się rozegra największa walka. W tak zwanym międzyczasie na bohaterów spadają problemy prywatne, jak romanse na przykład, i kłopoty z dziećmi, a także Daria próbuje rozwikłać zagadkę tajemniczej nocy w hotelu, co od początku pachnie zbieraniem na nią haków. Zresztą tak się na końcu okazuje. Ginie wielu ludzi zaangażowanych w pewną aferę, między innymi dziennikarz, w tle gaz i Rosja. No dzieje się jednym słowem. W tej kategorii jeden punkt. W kategorii bohaterowie na pewno muszę powiedzieć, że udało się stworzyć postacie złożone, niejednoznaczne, których wybory, postępowanie ciężko jest oceniać jako czarne albo białe. Serial pokazał nam silne kobiety. Nie tylko Darię czy Milenę, ale też szefową ochrony, pani prezydent. Zdecydowana i ciekawa osoba. Show skradły jednak postacie Darii i Patryka. Zacznę od niego. Patryk to cyniczny, młody polityk, robiący politykę w internetach. Na Twitterze, na Instagramie, prowadzący live'y, robiący śniadanka przed kamerą, no prowadzący takie życie na pokaz, żyjący również w małżeństwie, które ma mu jakoś zapewnić rozpoznawalność. I jego żona jest jego spin doktorem. Może tak powiem w skrócie. Nie sądzę, żeby oni byli ze sobą szczęśliwi. Zresztą Patryk zdradzał Milenę, ona jego raczej też. Na pewno jej to nie przeszkadzało. O wszystkim wiedziała. Traktowała go bardziej jak swoją marionetkę niż męża. Miałam takie wrażenie. W każdym razie na początku Patryk wydawał się właśnie takim pozerem, ale na koniec pokazał, na czym mu naprawdę zależy. Ja myślę, że jemu też gdzieś w głębi serca na tej żonie zależało. Natomiast na pewno zobaczyliśmy twardego polityka, dla którego mimo grożącego mu niebezpieczeństwa sprawiedliwość jest najważniejsza. Komisja śledcza nie była tylko jego osobistym spełnieniem ambicji, ale właśnie również narzędziem pewnego rodzaju misji. Koniec tej postaci nie jest pozytywny. Nie wiadomo, czy przeżył wypadek. Serial pozytywnie nie kończy się również dla Darii. Została wrobiona w intrygę, wywieziona gdzieś do lasu na samym początku. Później próbowała ustalić, co się stało, ginęli kolejni ludzie. Pełniła obowiązki prezydenta, na koniec została tym prezydentem.
I w końcu dowiedziała się, kto szukał na nią haków i zobaczyła, jakie te haki są. Silna kobieta, zdecydowana, podejmująca odważne decyzje, nie do końca dająca sobą sterować, targana wątpliwościami. W gruncie rzeczy chyba też nieszczęśliwa, bo za cenę kariery prawie straciła rodzinę, ale potrafiła publicznie nawet, co dla mnie było absurdem, przyznać, że była winna temu, że mąż miał romans. Dobra, przemilczmy. I zdecydowała się mu wybaczyć. Próbowała też naprawić relację z córką, mocno nadszarpnięte rozłąką. I jeszcze na koniec dowiedziała się, że ten, którego miała za ojca swojego sukcesu, szukał na nią haków i chciał ją skompromitować. Świetnie zagrana bohaterka, dało się ją lubić, dało się jej współczuć, rozumieć jej wybory. No dla mnie najmocniejszy punkt wotum nieufności. Za bohaterów oczywiście też jeden punkt. Obsada to totalny strzał w dychę. Pierwsze skrzypce Katarzyna Dąbrowska i Antoni Pawlicki. Jedni z lepszych polskich aktorów. Oni bez wątpienia są twórcami sukcesu tego serialu. Ich gra była fantastyczna. Czuło się wątpliwości, radość, strach, bezkompromisowość, rozczarowanie. Naprawdę nie wyobrażam sobie innych Darii i Patryka. Dorota Kołak jako szefowa partii wystawiającej Patryka na kandydata na urząd prezydenta spisała się fantastycznie. Tak różna od swoich dotychczasowych postaci. Leszek Lichota jako bezwzględnie oddany swej szefowej współpracownik. Grzegorz Małecki w roli premiera, trzęsący całym interesem. Piotr Głowacki jako funkcjonariusz A B W. Czarny charakter. Spisał się na medal. Ja do tej pory widziałam go raczej w pozytywnych rolach, także bardzo fajnie było zobaczyć inną jego twarz. W innych rolach mogliśmy zobaczyć również aktorów mniej doświadczonych, wnoszących taką świeżą energię, co też było świetnym posunięciem. Takie skrzyżowanie doświadczenia i młodości myślę, że nieźle wychodzi w serialach zwłaszcza. Także czapki z głów dla ludzi, którzy dobierali obsadę, jeden punkt. Serial miał osiem odcinków, był bardzo dynamiczny, zaskakiwał niemal na każdym kroku.
Nie było takich momentów, które przymulały, gdzie fabuła stałaby w miejscu. Tam się ciągle coś działo. I dobrze, bo czas był krótki, trzeba było dużo zmieścić i to się udało. Zresztą widać, że twórcy chyba mieli dość spory budżet. Bogactwo się wylewa przez ekran. Realizacyjnie dobrze to wyszło. Udało się stworzyć klimat tajemnicy, grozy wręcz. Wszystkiego dopełniła muzyka, będąca idealną ilustracją scen, zachowań, plenerów, wszystkiego. Za realizację też jeden punkt. Ogólne wrażenie jest mega pozytywne. Ja jestem zachwycona. Najlepszy serial, jaki widziałam w tym roku. Produkcja trzymała w napięciu. Grali fantastyczni aktorzy, tam wszystko ze sobą się komponowało. Stworzyło cudowną całość. Oglądając miałam wrażenie, że twórcy chcieli zrobić arcydzieło i je po prostu zrobili. Co tylko potwierdza teorię, że Polacy dobrze robią ekranizację i adaptację. Także moje ogólne wrażenie też na jeden punkt. pięć na pięć. Jeśli ktoś jeszcze nie widział, polecam. Wotum nieufności chyba będzie miało premierę w Polsacie, tak sądzę. Być może na wiosnę, może, może na jesień. No, ja oglądałam w internecie, ale wydaje mi się, że Polsat jeszcze nie robił y, premiery w telewizji. Jeśli będzie, jeśli nie widzieliście w internecie, to bardzo serdecznie Wam polecam. I oczywiście życzę wesołych świąt, spokojnych. Zapraszam na kolejne recenzje już w nowym roku.